Jestem bardzo zadowolona i wszystkim innym polecam, aby brać udział właśnie w takich inicjatywach.
Z miłą chęcią przyszłam na konferencję. Konferencja na pewno jest inspirująca. Wiele ciekawych informacji, zwłaszcza wypowiedzi pana Jacka Santorskiego. Jest dla mnie inspiracją, na pewno wrócę do firmy z nowymi pomysłami i będę chciała je zrealizować.
Serdecznie polecam konferencję zarówno menedżerom HR, ale też i pozostałym menedżerom. Dużo inspiracji, dużo notatek. Dziękuję.
Dzisiejsza konferencja to między innymi odpowiedź albo czasami podpowiedź dla dyrektorów HR-u, dla liderów HR-u, dla pracowników HR-u, ale również dla wszystkich innych menadżerów, którzy zarządzają ludźmi.
Podczas kiedy mówię liderom, że jeśli masz zdobyć serca i umysły ludzi, jeżeli masz budować morale zespołu, musisz być sobą i być kimś, to liderowi HR powiem, że ta prawda jest wielokrotnie bardziej jeszcze ważna i znacząca.
Praktycznie z Impelem znamy się od wielu, wielu lat. Współpracujemy. Dzisiaj jest taka bardzo nam bliska konferencja dotycząca kapitału ludzkiego, rozwoju kapitału ludzkiego. Zresztą, nawiasem mówiąc, bardzo dobrze zorganizowana i ciesząca się ogromnym zainteresowaniem. Także my jako partnerzy tej konferencji jesteśmy bardzo zadowoleni i z odzewu, i z ilości osób, które odwiedzają nasze stoisko, i z jakości rozmów, które prowadzimy z odwiedzającymi, z zainteresowania. Także jest to akurat ta grupa osób, do której my kierujemy od wielu lat swoją ofertę, czyli grupa osób dbających o rozwój kadry menedżerskiej w swoich firmach. Jeżeli chodzi o temat HR, to on się przewija w różnych aspektach od samego początku funkcjonowania naszej firmy. Zawsze byliśmy nakierowani na rozwój menedżerski, bo oprócz sprzedaży tego najbardziej prestiżowego miesięcznika Harvard Business Review edycji polskiej, my również od już kilkunastu lat, 20 konkretnie, zajmujemy się rozwojem menedżerskim.
Bardzo fajna konferencja, bardzo fajne wydarzenie, bardzo ciekawa grupa docelowa, bo przede wszystkim HR menadżerowie. Osobiście uważam, że więcej powinno być takich wydarzeń. Dlaczego? Dlatego, że to, o czym dzisiaj rozmawiamy w kwestii zarządzania, przywództwa, motywacji i tak dalej, to raz to jest pewna wiedza, która gdzieś tam wypływa z książek, badań naukowych, etc., ale druga rzecz to jest efekt spotkań, rozmów, dyskusji i wymiany doświadczeń. I takie wydarzenia jak to właśnie takie wymianie doświadczeń sprzyjają. Szczególnie interesujące dla mnie wystąpienie pana Jacka Santorskiego.
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Konferencja ta jest bardzo przydatna. Poznałam mnóstwo ciekawych osób, dowiedziałam się bardzo ciekawych rzeczy i myślę, że będziemy również je wdrażać w naszej organizacji. Zachęcam, żeby motywować pracowników nie tylko zewnętrznie, ale również i wewnętrznie, żeby budować całą strategię zarządzania poprzez motywację, żeby działania te nie były punktowe, tylko żeby były bardzo przemyślane, żeby wiedzieć, co motywuje mnie, od tego należy zawsze zacząć, co motywuje mnie, co jest dla mnie ważne, następnie co motywuje moją kadrę zarządzającą, co motywuje moich ludzi. I wiedza ta może być bardzo przydatna do budowania kultury organizacyjnej firmy, jak również wspólnych wartości w organizacji.